Tadam, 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 tadam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, pa, ra, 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 pa, ra, pa, ra, pa, pa, pa. Woo!
Foot.
5 złotych.
Chód!
Cześć Dawid, ostatnio słyszałem, jak biłeś bezdomnego cegłą. Nie wierzę w to, ale czy mógłbyś się do tego odnieść, proszę cię?
Czy mogę się do tego odnieść?
I jeszcze jedno, dodasz mnie na Steam?
Czy mogę się do tego odnieść? To nieprawda, to nieprawda. Ja bym kurwa bezdomnego cegłą kurwa nie bił. Pierdoli kocopałem widzowie, ja bym bezdomnego cegłą nie pobił kurwa widzowie. To jest kolejne pomówienie przez hejterów z czatu, którzy wysyłają takie donaty, bo chcą kurwa się wybić na mnie, chcą się na mnie wybić kurwy jebane i dlatego po prostu takie donaty wysyłałem na czacie. Ale miejcie wyjebane tych hejterów z czatu widzowie, którzy mnie obrażają. Halo. Siema, co chcesz? Spierdala i czuję telewizor. Spierdala. Spierdalany. Tak, wiem o tym. Dzwoni cały czas do mnie, proszę pana. I pan zgłosi to Lixa, żeby usunęli te ogłoszenia.